Po niemal 2 tygodniach ogólnokrajowych protestów i śmiertelnych represjach rząd Iranu próbuje teraz odwrócić narrację. Telewizja państwowa emituje nieprzerwanie obrazy dziesiątek tysięcy ludzi zalewających ulice i biorących udział w prorządowych wiecach, wszystko starannie wyreżyserowane, by teraz pokazać kontrolę, jedność i siłę. Te demonstracje zorganizował rząd i transmitowano je na żywo w całym Iranie, pokazując tłumy maszerujące na plac Engilab w Teheranie. Podobne sceny widziano w miastach całego kraju. Urzędnicy twierdzą, że niepokoje się skończyły, lecz siły bezpieczeństwa pozostają na miejscu. Internet jest nadal ograniczony, a aresztowania trwają. Pytanie brzmi, czy to rzeczywiste poparcie społeczne, czy przekaz skierowany zarówno do świata, jak i Irańczyków w kraju. Chciałabym wrócić do Jasona Brodzkiego, dyrektora do polityki w Zjednoczeni przeciwko nuklearnemu Iranowi, by omówić tę sprawę. Wie pani, kiedy widzimy te ogromne, zorganizowane przez państwo wiece, na ile one naprawdę odzwierciedlają rzeczywiste poparcie społeczne, a na ile są kwestią zastraszania i zarządzania wizerunkiem? Czy mamy w ogóle jakieś jasne dane lub sondaże dotyczące poparcia dla reżimu wewnątrz kraju?
Islamska Republika podczas kolejnych fal protestów w kraju używa tego jako powszechnej taktyki, aby przeciwdziałać bardzo realnemu niezadowoleniu z Islamskiej Republiki wśród społeczeństwa. I robi to, próbując stworzyć na arenie międzynarodowej wrażenie, że reżim cieszy się szerokim poparciem, choć tak nie jest. Istnieje podstawowa grupa, która jest zależna od reżimu. Mobilizuje się ją, oferując zachęty jak transport autobusowy, posiłki i inne sztuczki, by skłonić do udziału. I właśnie to widzimy teraz na naszych ekranach telewizorów. Islamska Republika próbuje stworzyć wrażenie, że ma poparcie, podczas gdy w rzeczywistości nie ma go wśród zdecydowanej większości społeczeństwa.